I uwaga, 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 rozpoczynamy rankingową grę w naszym Silvero Uno. Za konsoletem NedTeddybear jako Raynor. Czy tym razem wykieruje tą bandę ruską i poprowadzi do zwycięstwa i zdobędzie golda? Czy to będzie ten moment, czy będzie ta chwila? Drodzy Państwo, oto jest pytanie, oto jest pytanie, zimne piwo czeka, otwarte, oczekuje na tego golda, bo ma taką wielką ochotę, aby musnąć tym zimnym napojem, tym trunkiem, tą wodnistą cieczą swoje usta, albowiem nerwy dzisiaj noszą, noszą go nerwy. Cóż tu się będzie działo, drodzy Państwo? Tu się będzie działo kwintesencja wszelkiej maści moby gamingowej. Tu się będzie działo coś niepojętego, drodzy Państwo. Li-Ming, Artanis, Tyrande, Genji, uwaga, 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 ostatni klocek naszej układanki. Kto to będzie? Inspire wybiera. Kogo Inspire wybierze? Kogo on wybierze? Varian. Drodzy Państwo, nie ma... Jest Genji jako A D carry, Tyrande jako support, Artanis, Varian, Varian prawdopodobnie jako tanki Li-Ming kontra Falstad, Raynor, Nazeebo, Muradin i Ana. Co tu się będzie działo? Ogród grozy jest pełny grozy i trzęsie się już samych podstaw, albowiem tu dzisiaj i właśnie w tym momencie Net wbije golda. Czy jemu się to uda? Myślę, że tak. Razem z nim ogląda ten oto stream i ten oto przekaz prawdopodobnie jeden, dwóch, prawdopodobnie trzech lub czterech widzów. Co tu się będzie działo, to się okaże, to się okaże. Ogród Grozy już się szykuje do przybycia summonerów. Ogród Grozy już wie, że tutaj się będzie działa rozpierducha. Wszyscy przygotowani na swoich alejach, wszyscy przygotowani właśnie lądują, lądują w Alei Grozy i ruszają, ruszają swoimi postaciami. Jako pierwszy Raynor i Falstad ruszyli w stronę środkowej linii, ustawiają się przy środkowej bramie. Zaraz za nimi Ana i Nazeebo. Ana na jakimś dziwnym płatku śniegu popierdala, lewituje nad ziemią. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Drodzy Państwo, niepojęte rzeczy tutaj widzę. Nazeebo w jakimś chodołazie, śniegołazie, chuj wie czym to to jest. Ale co, ale co, Muradin, prawdopodobnie kumpel naszej Any, też popierdala na jakimś dziwnym czymś. Nie wiem, co to jest, troszkę to powiedzieć. I ruszamy, i ruszamy, otwierają się właśnie nasze wrota, otwiera się brama. Raynor wybiera swój pierwszy talent, oczywiście Gambit. On będzie bazował na tym, aby nie ginąć, na tym, aby przeżyć, aby rozniszczyć wszystkich, nie tracąc życia przy tym. Dzięki tej wspaniałej umiejętności tak naprawdę on zyskuje nieco obrażeń na początek meczu. I piękny, piękny dodge. Niestety, niestety nie udało się wciągnąć jednego z naszego drużyny do środka teamfightu. Na chwilę obecną defensywnie, defensywnie, delikatnie rozgrywają tego midlane'a. Nie engage'ują, nie rozpoczynają bitwy. Raynor biega w kółko jak porąbany, on nie wie, co tu się będzie działo. Oj, kolejny dodge, drodzy państwo.
I odbicie, i kolejny dodge. Co tu się dzieje? Czyścimy środkowego lane'a, na bocie nie ma nikogo, ale widzę, że Falstad dostaje w piernicz. Coś tutaj nie halo. Proszę atakować, proszę atakować. Tutaj bot lane. Genji! Oh no! Genji uciekł. Genji uciekł. Nie będzie nic z tego, nie będzie nic z tego, więc szybko Raynor rusza w celu zrobienia kampy. Będzie robić, będzie robić kampę, tak, rozpoczął kampę. I tutaj lecą już piękne, pięknie głazy, ale Raynor niepokonany, mija wszystko, mija wszystko. Coż to jest? Widać, że chłop nie pierwszy raz gra tą postacią. Już pokonał pierwszego z dwóch potworów kampy. Jeszcze drugi potwór został. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Szanowni Państwo, uwaga, uwaga, drugi potwór już ma połowę życia. Kampa będzie zrobiona, czy kampa będzie oddana za darmo? Przeciwna drużyna nie ma wizji w tej strefie. Jest, jest kampa zrobiona! <laughs> I ruszamy, ale co to Tyrande biegnie na topa? Czy Ana sobie poradzi sama na lejnie? Czy Ana sobie poradzi z tą, z tym wielkim problemem? Czy oni puszczą? Nie, nie puszczą, cofnęli. Moglibyśmy zrobić tą kampę. Zapytanie, czy reszta teamu się ogarnie. Ogarnęła się, dobrze. Robią drugą kampę za trzydzieści sekund. Otwarcie pierwszego nasiona. Muradin tam walczy dzielnie, nie do zabicia. Raynor ciśnie, ciśnie, robi obrożenia. Jest, dobra. I uwaga, piętnaście sekund do pojawienia się, do pojawienia się pierwszych nasion, do pojawienia się pierwszych nasion, ale wbijają na topa i co się dzieje? Czy Varian ucieknie? Co tu się stanie? Uwaga, Varian się odpalił. Uwaga! I strzał i niestety nie przeżył. Przeżył! O Jezusicko, komentator już pierdoli głupoty, a jeszcze nic nie wypił. Ale nie, wracamy, wracamy na nasz objective. Wracamy, przepływ adrenaliny zapewnia pancerz, tak jest. Wybraliśmy kolejny talent i ruszamy, ruszamy. Co tutaj się będzie działo? Falstad, Falstad ginie. O fucking shit. Wow, ale dipsy. Co tu się dzieje? Tyrandę, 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 jakby tak Tyrandę wpadła, oj, oj, oj. Oj, Tyrandę ściągnęła Raynora. Cóż za piękny skillshot. Niestety drużyna gospodarzy przegrywa zero do pięciu. Muradin odrobiną życia cofa się, cofa się do Shrine'a, aby zregenerować swoje życie i manę. Co tu się dzieje? Wstępnie drużyna niebieskich prawdopodobnie przegra ten mecz, albowiem przegrywają w doświadczeniu prawie o jeden poziom, a raczej o jeden. I cóż tu się będzie działo?
Ała. Blokuj tu, blokuj tu. Pięknie. Proszę blokować tu. Pięknie, Muradi wbija i drugiego killa zbiera. Niestety nie przejąłem, nie przejąłem. Nie, uciekaj, Raynor. <laughs> Dobra, uciekł, uciekł. Co tu się będzie teraz działo? Raynor jeszcze. Aj, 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 wbiegł prosto pod skillshota. O nie, i wszyscy się sypią. Dobrze, dobrze. No, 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 dawaj Jana, dawaj Jana, rzucasz tutaj, rzuc. O nie, Genji wpadł. Genji może Anę porobić. Stun? Stun? Czy będzie stun? Nie będzie stuna. Ale przejmujemy, przejmujemy tutaj gdzieś jest mag. Proszę. Męczyć bułę tam dalej. I uwaga, przejęliśmy, przejęliśmy, wzmacniamy sobie przepływ adrenaliny. Tak jest, tak jest, aby przyspieszyć naszą szybkość ataku, co pozwoli nam zadawać więcej obrażeń w teamfighcie. I oto Raynor biegnie znowu przejmować kampę. Już nieco szybciej z racji tego, że mamy do czynienia z ósmym poziomem. Ósmy poziom wjechał, Raynor zyskał trochę obrażeń. Odpala się, odpala się, bardzo ładne obrażenia sadzi, prawie trzysta sześćdziesiąt obrażeń. Niestety z racji tego, że zginął już dwa razy, jego gambit spadł. Prędkość ataku zmalała. Ale coś za coś, coś za coś, niestety nie może być idealnie. Mógł grać bardziej safe, wtedy by zachował przynajmniej jedno życie. W taki oto sposób. Środkowy lane zaczyna się puszować. Czy przeciwna drużyna będzie starała się obronić? Dobra, ja przejmuję szybko, to robię.
I suggest you do it now.
Dobra, dobra, idę tu, idę tu, idę.
Piękny throw, piękny throw. Co to się okazuje? No niestety, niestety walka trzy na pięć, trzy na pięć. Why you greed when we are four versus five? Pewien ruski unban Hal pisze. Why are you greed when we are four versus five? Tell me, don't you want to win? Mate, everyone here want to win. Everyone want, but our teammates engage while catched by the enemy player. Tak ci odpowiem, panie. Niestety, co więcej mógłbym ci rzec, to ciężko mi powiedzieć. Wariant tutaj wjeżdża, wjeżdża na salony. No i cześć.
O, sorry, oj, mnie kurwa złapał. No i cóż, no i Raynor musi się wrócić. Na Zibo złapał jeszcze Wariana, jak do tego doszło? Niestety nie widzieliśmy okazji poobejrzeć tej wspaniałej akcji. Raynor uzyskał czternasty poziom, nowe talenty wchodzą, dlatego wzmacnia adrenalinę i inspirację, dzięki czemu dostanie większe bonusy. I co tu się dzieje? Niestety stun nie wszedł. Dlaczego stun nie wszedł? Ciężko powiedzieć. I kolejne nasiono ukazało się. Falstad rozpoczyna przejmowanie. Czy ktoś z drużyny przeciwników spróbuje zaszkodzić? Raynor dołącza do przejmowania. I uwaga, uwaga, udało się, przejęli. Teraz rozpoczyna się push, rozpoczyna się pchanie lane'a, niszczenie, niszczenie wież i niszczenie kolejnych twierdz. Raynor pięknie puszuje. Niestety ult poleciał, ult poleciał, ult w Raynora. Ult był bez sensu totalnie. Ult też odpala Raynor. I twierdza padła. I ruszamy na topa, ruszamy na topa, aby raz jeszcze puchnąć, pchnąć kolejną twierdzę. Na górze Falstad, Malfurion i Raynor. Asyście jakiejś tam chyba pseudoroślinki puszują górną twierdzę. Czy to będzie finalny push i dojdą do drugiej twierdzy? Niestety nie, niestety nie. W trójkę nie engage'ują walki, która mogłaby sprawić, że będą w dysproporcji, dlatego szybko wracają. Raynor postanawia rozpocząć przejmowanie kampy. O, został zaatakowany przez Tyrandę. Tyrandę i przeciwnicy już wiedzą, że tutaj robi się kampa. Tutaj robi się kampa. I dlatego też szybko dokończamy kampę. Jocie, jakie buły bije Tyranda, jakie obrażenia potężne zadaje. No i cóż, okrzyk bojowy, kolejny piękny talent. Darmowe użycie, prawdopodobnie co dwunasty lub trzynasty atak. Inspiracja nam się będzie sama odpalać. To roje potężny game changer dla Raynora. Gwarantuję wam.
I top już się będzie sam puszować. Oj, co tu się stało? Cóż za piękny skillshot Malfuriona. Wyczyścił Genji z pola bitwy. Poskładał się niczym pionek w grze w szachy. Nie przemyślał swojego ruchu. Raynor odpuszowuje Mida. Dzięki talentowi, który wybrał, ma potężne bonusy do... E, aha, Falstada, przepraszam bardzo, Falstada. Tutaj czat, czat poprawia komentatora, bo komentator już nie wie tak naprawdę, co pierdoli czasami. I wjeżdża, i wjeżdżają dipsy. Pięknie dipsy wjechały. Uwaga, uwaga. Piękne dipsy weszły. Oho, ho, ho, ho. Game changing, drodzy państwo. Game changing. Cóż za wspaniałe, cóż za wspaniałe obrażenia. Na buście do attack speedu. Wjechał Raynor, dodatkowo zboostował swoją aurą tak naprawdę towarzyszy. Jeszcze zadał obrażenia. I pchają, pchają tego bota przepięknie. Cóż tu się dzieje? Jakie tu wchodzą dipsy niepojęte. I niestety Genji failował to. Liczył, że coś ugra, nic nie ugrał. Ale patrzcie, co tu się dzieje. Jakie obrażenia, jakie obrażenia, co tu się dzieje. Dobra, back, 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 idziemy. Cofamy. Pięknie top się puszuje. Nie możemy pozwolić na przejęcie nasiona przez drużynę przeciwną. Fuck, fuck, fuck! Dobra, dzięki. Przejęte, przejęte. Ale co się dzieje? Tank jest w opresji. Tank niestety nie doczekał.
Wszyscy są Raynora przerażeni, uciekają w popłochu, gdy tylko widzą jego umiejętności. Drodzy Państwo, co tu się dzieje? Raynor czyści lane'a i rozpoczyna wjazd na chatę. I kończy z Warianem. Ale co to, co to, co to? Jeszcze jest support przeciwnej drużyny. Support przeciwnej drużyny rusza w tą stronę. Tylko po to, żeby dostać obrażenia od Raynora. Niestety już nie ma się gdzie ukryć. I porobiony. O, kill wpadł dla Any. Cała drużyna jest przerażona. Nie potrafi sfokusować Raynora. Zostaje wystrzelana w bardzo, bardzo prosty sposób. A Raynor co, wykorzystując tą okazję, z racji tego, że przeciwnicy są w trakcie odrodzenia, przejmuje drugą kampę puszujących minionów. Jego obrażenia już się pięknie wyskalowały. Co czwarty atak zadaje sześćset sześć obrażeń w skali postaci, która tak naprawdę bazuje na szybkości ataku i podstawowym ataku. Jest to całkiem spora i przyzwoita liczba pozwalająca tak naprawdę zmienić przebieg teamfightu. I odpala ulta, i odpala ulta, i co tutaj się dzieje? I Genji się wysypał. Dzięki temu Raynor korzysta z okazji. Przejmuje, przejmuje. I Raynor wykorzystał chwilę, aby wyskalować się i zaatakować kolejnego przeciwnika. Shit, dlaczego jestem zatrzemiony? Dobra, kończymy to, kończymy tą imprezę, nie ma czasu na obijanie się i uwaga, jest, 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 jest! Gold, jest, gold, mamy golda. Udało się, udało się, ta gra była od samego początku wspaniale i wręcz idealnie, perfekcyjnie przeze mnie została przewidziana. Jak właśnie ten oto komentarz przedstawił wam, tak oto wbiwa, wbija się golda w Heroes of the Storm, M V P Ana, powiem szczerze, bardzo ładny heal, bardzo ładne zagranie, ale jest i nasz Raynor. Zajęte obozy najemników siedem.